Dobry wieczór. Dzisiaj lekcja numer trzy. Zawsze przed każdymi ćwiczeniami trzeba leciutko się roze-, rozgrzać. No i ja to może zrobię tak, w ten sposób. O, i znowu ten młynek. Dokładnie kręcimy, tak jak powiedziałem. Ci, którzy dopiero zaczęli ćwiczyć, to powolutku. Natomiast ja mogę już sobie pozwolić, bo zwalniam wszystkie mięśnie, nie usztywniam się i to tak leci. Możemy sobie nawet opukać tam mięśnie, żeby poruszyć e, wszystkie żyły, żeby ta krew lepiej przepływała. Tutaj karczycha możemy sobie, tutaj właśnie są takie mięśnie. Niektórzy mówią, że tam niby stres się zbiera, więc możemy go wygnieść, wycisnąć jak pastę w tubce, żeby on nam nie przeszkadzał w życiu, ten stres. O, z drugiej strony tak samo. O, takich parę ćwiczeń, które poruszą nas głową, musimy poruszać, bo dzisiaj będzie takie ćwiczenie, które będzie absorbowało naszą głowę. O. I dobra, teraz już przejdziemy do ćwiczeń. Pierwsze ćwiczenie to jest te właśnie, o którym mówiłem, że absorbuje głowę. Jest to ćwiczenie, gdzie tą rękę nadstawiamy nad głowę, a tą rękę dajemy tu do tyłu. Ale jednocześnie jak dajemy tak ręce, to głowę w ten sposób e, utrzymujemy i jest to zaangażowanie wszystkich możliwych części, e, przepraszam, mięśni w górnej części klatki piersiowej. O, i wygląda to tak. I oczywiście nogi pracują. Uginamy lekko nogi. Tu jeszcze by trzeba było stosować wdech, wydech, ale ponieważ w jakiś sposób angażuję się informując Was wszystkich, no to opuszczę ten termin oddechu. O, i głowę raz tu, raz tu i to dosyć sporo, także naciągają się tam te mięśnie. Ja przed filmem próbowałem trochę poćwiczyć, to przyznam się, że jakieś takie drobne miałem dolegliwości bólowe, że dwa dni nie ćwiczyłem. Dobra, to już te ćwiczenie mamy, czyli przyjmujemy postawę zasadniczą. Następne ćwiczenie jest takie nietypowe, bo ono wygląda tak.
Ręce dajemy do tyłu i w ten sposób jakby wyzwalamy tą energię z siebie i też nogi pracują cały czas, a my tutaj te ręce chcemy jak najszybciej uwolnić. To się wydaje, że te ćwiczenia jakieś takie dziwne, ale ja już czuję, jak mi ciepło się robi w te mięśnie, mimo że okno jest otwarte. O. I z kolei zasadniczą postawę. Już dosyć mi tak ciepło jest, bo jeszcze przed filmem troszeczkę poćwiczyłem, żeby rozgrzeć się, żeby sobie krzywdy nie zrobić. Następne ćwiczenie to chyba każdy zna. To jest typowy chwy, nie chwyt, tylko uderzenie karatem. Ono wygląda tak. Zaciskamy pięści. Tak dobrze. Tutaj palce układamy, zaciskamy pięści. W tej ręce też. Lekko nogi uginamy i staramy się, żeby to było tak harmonicznie i żebyśmy utrzymywali jeden punkt niby tego uderzenia. O. I jak dochodzimy do punktu, gdzie chcemy już uderzyć, to naciskamy, czyli ściskamy te mięśnie, naprężamy, żeby to uderzenie było piorunujące. Jakby cegłową. I wygląda to tak. Oczywiście też tutaj wydech. Powinienem... No i tak to mniej więcej wygląda. Może ktoś ogląda, kto tam ćwiczy karate, powie, co on tu odstawia, ale to nie jest, to nie jest jakby zawodowo, nic nie prowadzę, tylko dla tych, którzy o teraz zmieniają w telewizji pilotem kanał, bo mówią, a ten Jaroszewski to nudny jest, jak flaki z oliwą. Ale dla tych, którzy no, chcieliby spróbować, ja też jestem tylko normalnym człowiekiem, też pracuję, mam wnuczka, mam dzieci swoje, mam swoje obowiązki, problemy, a mimo to znajduję chwilę czasu, żeby sobie poćwiczyć, nie? No i o to, o to, o to w tym e, życiu chodzi. Ale nie przedłużając, lecimy dalej. Teraz wystawiamy lekko nogę. Ręce robimy w ten sposób. Jak najbardziej ściągamy palce, żeby aż nas tam bolało troszeczkę. Tak. Ręce wy, wyciągamy i huśtamy się. Raz i dwa. I noga tutaj, tutaj noga musi być prosta.
O, nie pokażę, bo kurczę, nie mam takiej kamerki, żeby pokazać. Nie mam operatora, sam to kręcę. Czyli tak, huśtamy się. Tak z sześć razy. Raz, dwa, trzy. Ok. No i wiadomo, jak na jedną stronę, to i na drugą. I też się huśtamy. O, może tu, o tak. Czyli stanę tu z boku, żeby było do siebie. Odchylamy się. Noga tutaj prosta musi być. Pięta, kąt, e, stopa i, i noga powinny mieć kąt dziewięćdziesiąt stopni. I teraz przechodzimy nogą na podłogę, a tu wypychamy. Tutaj strasznie bolą mięśnie, jak się tak prostuje, nie? Znowu. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, starczy. Tak, to byśmy mieli to. I ostatnie na dzisiaj ćwiczenie, żeby nie przedłużyć, bo już siódma minuta. I do góry. Tu ręce rozkładamy, ale palce, wszystko musi być elegancko ułożone. No i to by było na dzisiaj tyle. Ponieważ nie mam prośby, ponieważ niektórzy oglądają, jest sporo tych osób, które to oglądają, ale mam prośbę, ponieważ poświęcam swój czas, to chociażbym prosił o zalajkowanie, albo może skomentowanie, że coś tam źle, niedobrze, może za dużo gadam, albo za mało gadam, albo źle objaśniam, to będę się poprawiał, nie? Bo ja chcę być dobrym uczniem, który słucha swoich nauczycieli. Także jeżeli w jakiś sposób przyda Ci się to, bo niektórzy, spotkałem się ze znajomymi, mówią, no dobrze, żeś zrobił takie filmy, bo ja wreszcie zacząłem z Tobą ćwiczyć, nie? Bo tak to się siedzi przed telewizorem i, i, i nic się nie robi. A ja mam sześćdziesiąt lat, a mimo wszystko dobrze się czuję, ćwiczę, jest cacy, więc dlaczego ty masz siedzieć? No wstań teraz, <laughs> czemu siedzisz? Wstań, poćwicz, proste ćwiczenia. To jest trzecia lekcja, a jeszcze są poprzednie dwie. Tam e, na moim, e, na moim Na mojej grupie na Facebooku Laminine Korzyści dla Ciebie, jak będzie schodził niżej, to tam są jeszcze dwie lekcje z ćwiczeniami. Także jeszcze raz, bardzo proszę, jakbyście mogli zalajkować albo komuś udostępnić, nie? Może ktoś, kto no, nie lubi ćwiczyć, a, albo mówi, że tam sami zawodowcy ćwiczą, to jeżeli zobaczy mnie, takiego laika, e, który e, już jest dziadkiem, a ćwiczy, to może nabierze chęci i też będzie ze mną ćwiczył, czy, czy razem będzie tam z rodziną ćwiczył. Także jak możesz, to daj łapkę w górę. W ten czas Facebook widzi, że to jest coś wartościowego i zasięgi się zwiększają, nie? Tam takie algorytmy działają. Także dziękuję bardzo i do następnego, do czwartej lekcji.